Yo, cześć, siemaneczko, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft Survival. Moi drodzy, w tym odcinku będziemy robili po prostu kolejną mega zwariowaną rzecz, ponieważ, uwaga, uwaga, to jest oczywiście mój wieżowiec i po prostu każdy odcinek pod nim zaczynam, ale ja w nim nie mieszkam. I Elvis, co, co w ogóle teraz się, się stanie, co? No właśnie, to jest takie ogłoszenie. W tym miejscu, w tym miejscu powstaje wieżowiec, który zostanie sprzedany od razu po jego skończeniu. Zainteresowanych prosimy o kontakt pod numer ten i ten i ten. No właśnie, tutaj ogólnie nic nie ma, ponieważ no może go tutaj sobie tam buduję do góry, ale na razie ja w nim nie urzęduję i tam ogólnie w środku nic nie ma. Ale w tym odcinku, moi drodzy, to się po prostu zmieni, ponieważ ogólnie Hero, Herobrine i Abra mi non stop jakieś tutaj robią e, paskudne psikusy. Po pierwsze, e, T N T przez Herobrine'a, no Abra tam, tam tylko właściwie ta wełna, a reszta po prostu Herobrine mi non stop niszczy mój e, aktualny wieżowiec i się mega boi po prostu o moje tam itemy, ponieważ oczywiście w środku jest mnóstwo itemów, które są oczywiście bardzo cenne, więc tak tylko sobie tutaj wbijemy. Co? Co znowu? Nie, no super, dziękuję bardzo, dobra, moi drodzy, ale w tym momencie każda osoba, która strzeli suba. Co? Co to? Okej, super, dziękuję. Nie, nie komentuję tego. A w tym momencie każda osoba, która strzeli suba oraz napisze w komentarzu na przykład głowa, otrzyma ode mnie serduszko. Czemu nie, ale trzeba, moi drodzy, koniecznie strzelić suba, ponieważ ponad sześćdziesiąt procent z was tego kanału nie subuje. To macie oczywiście codzienne filmy o godzinie trzynastej. Dobra, a więc tak, tylko sobie tutaj teraz wbijamy, bo z tego co widzę, mamy tutaj kolejne szkody. Nie, no tu jest, tu jest moja głowa, jakim w ogóle cudem? Jak? Głowa gracza Elvisoo, wiecie co, a jak ją założymy? Lol, ale mam ogromną głowę. Lol, ale paskudne to jest, dlaczego on to w ogóle robi, co? Ej, niszczymy to, wiecie co, niszczymy to. W ogóle, jak już pe-, pewnie sami zauważyliście, mam na sobie tylko buty, ponieważ po raz e, chyba e, e, czterysetny zginąłem od Herobrine'a, ponieważ non stop mnie morduje, to jest taki po prostu idiota, że ja nawet tutaj już nie ma słów, wiecie, ja nawet tutaj już nie ma słów, widzicie, przecież tu jest teraz wszystko rozwalone, po co tobie, po co, po co on to w ogóle robi, nie no, masakra, okej, cyk, wrzucamy to i tylko teraz spójrzcie na to. Ogólnie, on non stop tutaj coś niszczy, ale tutaj, z tego co widzę, on tu jeszcze był i to jeszcze bardziej zniszczył. Czekajcie, są moje itemy? Są, okej, ale masakrycznie to jest w ogóle wszystko rozwalone. Ja cię, nie, co? Co? I... Okej, super, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za po prostu dewastację mojego wieżowca. Nie no i właśnie, moi drodzy, e, dlatego się dzisiaj e, przeprowadzimy, żeby już nie mieć aż takiego problemu. Ale Elvis, gdzie ty te, e, gdzie ty te wszystkie itemy chcesz schować, skoro w twoim e, wieżowcu nawet nie ma żadnych skrzynek? Dobra, a więc teraz tak, czas wam to, to wszystko teraz przedstawić, ponieważ były takie małe zmiany właśnie w moim wieżowcu na jego terenie, ponieważ się do tego właśnie tutaj już wcześniej uszykowałem i właśnie dlatego mam tutaj te itemy, bo to jest po prostu, moi drodzy, masakra, żeby moje itemy były non stop aż tak e, zagrożone, że po prostu zaraz wybuchną, spalą się i właśnie inne rzeczy e, typu Herobrine'a. Cykl sobie tutaj teraz zjemy, ziemnioki oczywiście, bo są najlepsze ziemnioki, okej, cyk. No i tutaj nic nie ma, nie? Tutaj jest absolutnie pusto, ponieważ udało mi się taką tutaj fajną rzecz ogarnąć. Tu jest oczywiście tam wyższe piętro i tak dalej, ale tutaj nic nie ma oprócz tego szkieleta właśnie. Czekajcie, uciekniemy tylko szybko. No właśnie, tu nic nie ma, ale jednak coś tutaj jest, czekajcie.
Tu jest włas, no właśnie w tym miejscu jest włas. Czekajcie, tylko go tutaj sobie otworzę. Dobra, i teraz niech każdy sobie obstawi, co tam może być, bo tam jest coś po prostu, no może i nie hardkorowego, ale coś fajnego. Cyk, tylko sobie teraz tutaj wbijemy. Tutaj jest taki mój mini prowizoryczny magazyn, w którym po prostu teraz będę swoje wszystkie itemy trzymał, żeby im się nie stała krzywda żadna, ponieważ jak, jak wszyscy wiecie, po prostu Herobrine robi różne bardzo dziwne rzeczy, więc tego wolałbym, wolałbym uniknąć. Dobra, tu jest ogólnie te, też glowstone, żeby go odstraszyć, ponieważ on się ogólnie bardzo boi glowstone'a, chociaż nie mam pojęcia, na ile tylko jeden podziała. I ogólnie ta tabliczka to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ to jest, moi drodzy, mój Instagram, do którego was bardzo serdecznie zapraszam. Oczywiście e, też, też macie do niego link w opisie, okej, cyk, Elvisoo podłoga official, a my już tutaj le lecimy na górę, ponieważ musimy swoje wszystkie itemy schować. I jeszcze moje zwierzątka, bo ja, bo ja mam ogólnie w swoim tym wieżowcu pandę, konia zombie i dwa konie szkielety, więc to jest, moi drodzy, bardzo cenne. Nie, typie, wiesz co? Nawet nie próbuj. Czekajcie, a ja go tutaj sobie teraz walnę. Dwa serca, co? Ale one w ogóle mega mocno biją mnie. Masakra, dobra, a więc tak, tylko trzeba teraz tutaj do mojego domku wbić i teraz wszystkie itemy powolutku sobie wszystkie tutaj przetransportować. Znowu netherrack, nie, jakiego teraz po prostu nienawidzę. I w ogóle tu jest też mega beka, ponieważ mam tutaj też głowę Agentixa, którą właśnie też mamy od, od Herobrine'a, widzicie? Jestem teraz Agentixem, ale to jest w ogóle posrane, to jest po prostu, moi, moi drodzy, niewiarygodne. I tu jest też od niego książka. Wszyscy jesteście zagrożeniem dla projektu Daj, będziecie wyeliminowani w odpowiedniej kolejności. No to jest po prostu masakra. O co temu typowi chodzi? Dobra, wiecie co? Tu jest może i, i teraz wszystko zniesione, ale spokojnie. Teraz tylko sobie wbijemy do mojego domku i trzeba wszystkie itemy wziąć. Dobra, a, wie, a, więc, a więc wiecie co? Po pierwsze, trzeba wziąć moje najcenniejsze itemy, jakie mam, które są w tym miejscu. Czekajcie. No, co? On tu też był? Nie, on tu, on tu też zniszczył. Nie, no masakra. A, a moje tutaj żyją zwierzątka? I żyją wszystkie. Okej, tu jest pandziula, elo pandziula, eluwa, dobra. Tu jest mój konik zombie, a tu jest mój, mój konik szkielet, ale z tego co widzę, chyba teraz drugi zniknął, nie? No super, okej. A więc tak, tu, ło, ile, ile tutaj mamy w ogóle tych brodawek, nie? Trzeba będzie je też od, oczywiście potem sobie wziąć stąd. Dobra, ale on tutaj też był i tutaj też coś zniszczył, nie no, tu jest jeszcze dziura. Masakra, moi drodzy, czemu on nas aż tak nęka? Dobra, ale ogólnie tego odcinka motywem jest to, żeby... Co? Okej, spoczko, spoczko, Elvisoo, nie denerwuj się, zbyt dużo nerwów ogólnie. Motyw, e, tutaj ogólnie chodzi głównie o to, żeby moje wszystkie cenne itemki, jak i ogólnie moje wszystkie itemki stąd po prostu wziąć, żeby ten po prostu idiota mi tu już nic więcej złego nie zrobił. Dobra, a więc tak, tu mamy te, te skrzynki, tu były moje diamenty, tu były moje emeraldy, tu było moje złoto, a tu było moje żelazo. Jak sami widzicie, teraz tutaj nie ma nic, ponieważ wszystko straciłem, nie no, genialnie, okej. Tu są moje jakieś jeszcze itemki, tu są moje pochodnie, tu jest komparator, to było, uuu, T N T, dziękuję bardzo. Więc ogólnie będziemy mieli tutaj też, też jakieś fa fajne itemki w zapasie, ponieważ, o, tu są moje diaksy, okej, spoczko, bo nie mogę po pozwolić na to, żeby on moje wszystkie itemy po prostu stąd wziął i spalił je albo wysadził, bo to by było po prostu dla mnie masakra i by musiał wszystko od nowa zaczynać, to to było. No szkielet, gościu polgł, przecież ja, ja teraz nawet nie mam miecza, widzicie? Teraz nawet nie mam miecza, bo nawet na to, na to mnie nie stać, okej. Ale możemy sobie go zaraz ogarnąć i w ogóle czekajcie, tylko tu był gdzieś crafting, był tutaj, możemy sobie teraz od razu jakąś zbrojkę ogarnąć, żeby mieć w czym chodzić, bo to jest po prostu, jak sami widzicie, moi, moi drodzy, tragedia. Przecież to jest po prostu prze-, przesada, okej, mam teraz to, teraz to i tylko, tylko teraz klata. Mamy już full seta, wow, mamy w Minecrafcie deksowy secik. Szczerze, to jest dla, dla, dla mnie nowość, ponieważ on właśnie non-stop mi wszystko niszczy, okej, cyk, czekajcie tylko teraz tak.
Nie, nawet pod ziemią, co nawet tutaj, nie, no ja pierdykam, czemu nie? <laughs> Ej, masakra, czemu on mnie aż tak gnębi, nie no, wiecie co? Może sobie tutaj jakieś e, śmieci wyrzucę, co mi się aż, aż tak bardzo tutaj nie, nie przyda. Okej, i bym teraz je, jeszcze po moje inne cenne itemy wbił, ponieważ w tym miejscu mam jeszcze tutaj dość sporo cennych itemków. Cyk, właśnie tutaj, tu był właśnie T N T jeszcze i refilki, okej, jeszcze oczywiście te tutaj obserwery, okej, mleczko jeszcze sobie weźmiemy, musimy po prostu w tym odcinku sobie wziąć wszystko, żeby on mi tego a, tutaj nie zabrał, bo to by była po prostu najgorsza rzecz. To u, odporność na ognie spoczko. I już jak, jak, jak sami widzicie, mam właściwie pełne E Q, więc będziemy się zaraz musieli do mojego magazynu udać i tej temy odłożyć. W ogóle tu jest cały magazyn jeszcze. Jak jest w tym odcinku, mam to wszystko wziąć. Masakra, okej. Czekajcie. Co jest tutaj takiego właściwie najcenniejszego, co? Najcenniejszego. A no tak, przecież to jest ten Soul Sand, może mogę sobie wziąć od razu. O, i glowstone, tak, przecież to jest takie ważne, ponieważ to jest właściwie jedyny sposób na, na, na zabicie Herobrine'a. Ale w sumie może i on od tego nie ginie, ale on się do tego po prostu mega cyka i się tego mega boi. Okej, wychodzimy tylko teraz tutaj, są non stop te barier bloki i, i przez nie tu jest w, w ogóle się mega trudno ruszyć, ale okej. Jakoś sobie daliśmy radę i tylko, i tylko teraz sobie do mojego domku. Ja ci, ile tu jest w ogóle z tym zaraz e, problemów, żeby stąd w ogóle wyjść z tego domku, tylko jak on wygląda? Przecież to jest po prostu jeden wielki różowy syf, który jest oczywiście cały T N T otoczony, więc właściwie tutaj nie ma nic już fajnego, okej. Czy ja teraz zginę, jak podejdę? Chyba nie, chyba że przeżyję, co? Okej, żyję, spoczko, ma się teraz dobrze i możemy teraz bicie moje temy odłożyć, bo to jest po prostu, moi drodzy, katastrofa, żeby w moim własnym domu były aż takie dziwactwa. No bez kitu, dobra, mamy tutaj w ogóle dość sporo skrzynek, ale mam tutaj pewne obawy, że mi tutaj, e, e, wszystkie itemy nie wejdą, ponieważ jak sami wiecie, mam tego po prostu cały magazyn itemów, więc może z tym być naprawdę ciężko. Okej, cyk, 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 mamy wszystko, w ogóle mam coraz diaksowy sledzik, wow, jaka nowość, przecież ten typek mnie, mnie po prostu zabije kilka razy dziennie, więc mi jest ogólnie bardzo trudno sobie ogarnąć diaksowy sledzik, dobra, ale po prostu dzisiaj wyjątkowo, ale to bardzo wyjątkowo go nie ma, z czego jestem oczywiście bardzo zadowolony, ponieważ to jest właściwie taki wyjątek, więc od razu z tego postanowiłem skorzystać i moje wszystkie itemy stąd przenieść. Dobra, cyk, wbijemy sobie, tam są w ogóle moje owce, co ja mam właściwie teraz z nimi zrobić, co? Bo to są może moje zwierzątka, ale jak ja mam je tam przetransportować, to no po prostu nie ma opcji, dobra. A więc teraz tak, to możemy sobie wziąć, jakieś to jeszcze T N T było, nie, ale tu są te lampy jeszcze, ale, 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 ale tak właściwie szczerze, nie mam zielonego pojęcia, czy on się też boi lamp. Wiem, że glowstone'a, ło, ile ja mam w ogóle tego mięsa zgniłego, nie? Ja ci, ile tu jest w ogóle tych itemów, nie no, przecież to jest, moi drodzy, katastrofa, ale spokojnie, jakoś to sobie weźmiemy stąd, okej, tutaj. Ile torów? Ja nie, ja nie mogę, okej, dobra. Mam już tutaj znowu pełne E Q. Ej, mam, ej, mam w ogóle fajny pomysł, wiecie co? Możemy chyba sobie teraz wziąć konia i będziemy tam jeździli koniem. To będzie o wiele szybsze, dobra. Wbijemy tylko po niego. I zaraz e, takie pytanko, czy wziąć konia zombie, czy, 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 czy szkieleta? Wiecie co? Wezmę, wezmę sobie tutaj może konia zombie, ponieważ on jest oczywiście tutaj taki właśnie fajny, tylko spójrzcie, jak on tutaj mrocznie wygląda, nie? Okej, wyjedziemy stąd. Wyjedziemy, dobra, cyk, pod górę, żyjemy, dobra, wychodzimy teraz stąd tylko, ale to będzie w ogóle trudne, ale damy sobie jakoś radę, okej, damy radę. Czekajcie. Cyk, okej, lampa i wychodzimy teraz tędy. Nie no, czy ja wyjdę? Okej, udało mi się, tylko teraz pytanie, czy mi się tutaj uda, bo tu jest to jeszcze bardziej po prostu kompletnie zgrifowane. Okej, tędy. No nie uda mi się chyba, nie uda mi się. A w górę jak poskoczę? Nawet nie mogę chyba, nawet nie mogę.
Nie, tu jest bariera, nie, no ja nie mogę, czemu on mi to robi? Jaki to jest po prostu idiota? Czemu on non stop w moim domu stawia? Nie no, okej, czekajcie. Trzeba sobie jakiś po prostu tutaj mądry sposób ogarnąć, czekajcie, cyk, cyk, teraz tak, okej, uda, uda się teraz? Musi, po prostu się musi udać. Pliska, pliska, tędy, tędy, okej. Ej, zaraz się chyba po prostu nam uda, okej, tak. I tylko teraz tutaj w tym miejscu bloczki, cyk, cyk i cyk. Tędy powinniśmy już, już... Bariera, nie no, super genialnie. Teraz gościu, no musi, musi, po prostu teraz musi się udać, okej. No i moi drodzy, mamy już właściwie finito, ponieważ nam się udało. Jest, udało się i możemy teraz oczywiście o wiele szybciej tam jeździć. Dobra, cyk, ej, genialnie, dobra, ale mamy już właściwie tutaj taki oczywiście bardzo fajny transporcik. Tylko teraz pytanie, kiedy on wróci i kiedy moje wszystkie to po prostu już zniszczy, bo to jest po prostu masakra. Bo jestem tego po prostu już pewien, że jak on wróci, to wbije do mojego domku i zobaczy, że, że w moich skrzynkach nie ma itemów. I jestem po prostu znowu pewien, że on ich będzie szukał. Jestem tego wręcz pewien, dobra, tylko sobie teraz zjemy. O, i teraz trzeba kolejne itemki podkładać, dobra, cyk. Mam tu jeszcze może i dość sporo miejsca, ale mam w swoim magazynie jeszcze ponad chyba osiemdziesiąt skrzyń, więc to jest bardzo dużo, ale miejmy nadzieję, że na wszystko wyjdzie. Dobra, cyk, wiecie co? To będzie ogólnie dla mnie dość bolesne, ale na razie nie, nie będziemy mieli tutaj segregacji itemów, bo po prostu zaraz na to nie ma czasu, okej. Elwa gościu, ale on jest w ogóle genialny, co nie? On jest zombiakiem, okej, oddalamy się od tych tutaj potworów i lecimy tylko teraz. I wiecie co, w sumie? Chyba teraz możemy nawet sobie iść spać, ponieważ możemy sobie z tej sytuacji skorzystać, że jestem teraz sam. Wyjątkowo jestem sam, ale to bardzo wyjątkowo. To się ogólnie bardzo rzadko zdarza. Cyk, dziękuję bardzo i możemy już teraz sobie jechać, okej, gdzie... Tu jest konik, myślałem, że on zniknął, jać, okej, okej, od nich się trzymamy z daleka i wbijamy po resztę moich itemków, żeby sobie w tym odcinku po prostu, moi drodzy, jak nie, jak nie wszystko, to, to przynajmniej połowę itemów wziąć, żeby po prostu były one bezpieczne i żeby one nigdy nie zniknęły, bo to by było bardzo możliwe, że sobie wbiję z dnia na dzień, a moich itemów oczywiście nie będzie i mojego domu też nie będzie, okej, czekajcie, co możemy sobie teraz właściwie wziąć? Tu jakieś itemki cenne, wiecie co? Chyba sobie po prostu teraz weźmiemy naj, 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 najpierw te itemy najcenniejsze, żeby mieć tutaj... Uuu, jeszcze tu mam przecież tego gra z yy, tego bloka, okej, czekajcie, tutaj mamy jeszcze. Ej, tu w sumie już nie ma... Ukradł na pewno, co jeszcze? Jedzonko, no tak widzisz, bez jedzenia nawet nie ma o czym gadać, okej, to sobie weźmiemy zupki, też sobie weźmiemy, czemuż by nie, i jeszcze cegły, okej. Ło, ile, ile mam w ogóle tych wodorostów, nie, okej. Są oczywiście te moje buty daksowe, tu nic nie ma, tu jest pusto, tu jest pusto. O, skrzyneczki, dziękuję bardzo, jeszcze ta łódka tropikalna, okej. Hm. Czemu to jest właściwie tak, aż tak pusto? Czemu mnie okradł? Czy mnie Herobrine okradł? No nie, bez jaj, gościu, bez jaj, dobra, ale możemy sobie wbić po jeszcze innej itemki ze skrzynek, tu jest jeszcze, no oczywiście, w ogóle to są te właśnie te, te, tabliczki od intruza, które są mega rzadkie, ponieważ u nas nie ma absolutnie żadnego drewna ak- akacjowego, więc możemy je sobie też wziąć, ponieważ one są też oczywiście bardzo cennym łupem. Dobra, przechodzimy tylko teraz i zawozimy itemki do mojego nowego schronu. Czy mój konik zniknął?
Czy on serio zniknął? Ej, nie, no bez jaj! I ale on się w ogóle tutaj wtopił w tło. Masakra, już, już się wystraszyłem, że go nie ma. Ale na szczęście jest i ma się dobrze, okej. Jedziemy i w ogóle to jest takie e, dla mnie dość dziwne, że musimy swoje itemy przenosić, no ale właściwie co mamy teraz poradzić, skoro Herobrine się na mnie aż tak uwziął, gościu, żeby, żeby on się na mnie aż tak wziął i szczerze, chyba, on, chyba na mnie się po prostu uwziął naj, najbardziej, wiecie? Potem na Maćka, potem na Abra, a potem na Agentixa, dobra. Odkładamy teraz to wszystko tylko, bo już przecież ja mam stack kaktusów, wiecie co? Ja mam teraz stack kaktusów, okej. Odkładamy to. Mamy już właściwie pełne dwie skrzynki, to nie jest jakoś mega dużo, ale sam fakt, że mamy, okej, dwie tak, okej, spoczko, wchodzimy go teraz i lecimy po resztę itemków, żeby móc je sobie szybko przetestować. A jeszcze przecież ten y, bloki Dirta, okej, cyk, wbijamy sobie, odkładamy je również, żeby mieć więcej miejsca w ekwipunku, dobra? Okej, ej, ale to jest dla mnie w ogóle taka po prostu nowość, żeby tak po prostu, no, absolutnie z dnia na dzień się wyprowadzać. To jest dla mnie właściwie niepojęte, ponieważ ostatni raz w Minecrafcie się około dwóch miesięcy temu wy wyprowadzałem, więc to jest dla mnie oczywiście bardzo wielka nowość. W ogóle, czemu ten Mikołaj jest różowy? Halo, czemu on go tak zmienił? Nie no, nie komentuję tego, uznajmy, że jest nawet ładny, bo w sumie nie wygląda aż tak źle, okej. Cyk, wychodzimy, okej, on nie zniknął, dobra, to jest dla nas też jakiś plusik, okej. I co mamy tutaj właściwie tak jeszcze cennego, żeby móc to na sto procent zabrać? To sobie wywalimy zaraz. Czekajcie. Książeczki, to tak przecież książeczki, no tak, bierzemy je. Piasek też sobie weźmiemy, bo on jest ogólnie też u nas dość rzadki. Piaskowiec tym bardziej, dobra, to, to, to. Mączka kostna, cyk, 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 bierzemy właściwie wszystko, co nam będzie jeszcze w ogóle potrzebne. Co tu jeszcze? Weł-, wełna na pewno, wełna. O, deksowe spodnie, kowadła, tak kowadła. Co jeszcze tu mamy? Bambusy, w ogóle mam całą skrzynię bambusów, X D lol, okej, to. Okej, mamy też tutaj siodła i będziemy mogli już wychodzić znowu, żeby tam pojechać, okej. Może to nie jest jakieś tutaj mega cenne, bo nie, bo nie mam teraz w ogóle złota, nie mam w ogóle żelaza, nie mam w ogóle właściwie szmaragdów, a to jest wszystko, ale to absolutnie wszystko właśnie wina Herobrine'a, ale musimy się z tym teraz pogodzić, ponieważ to nie jest oczywiście moja wina i musimy to jakoś po prostu zaakceptować, nie wiem jak, ale musimy, dobra. Wbijamy tutaj lol, ale to jest w ogóle ogromne, nie? Bo, bo, bo to, to oczywiście budowało jeszcze wyżej, bo ogólnie mam, mam taki tutaj plan, żeby to było na dwieście pięćdziesiątą szóstą kratkę, żeby to było po prostu na maksymalną wy-, wysokość w Minecrafcie. Dobra, odkładamy teraz to. No ale mam, mam ogólnie nadzieję, że ten plan się uda, bo to jest może i dość chaotyczne, ale to jest oczywiście wykonalne. Dobra, od-, odkładamy teraz wszystko i lecimy po kolejną turę itemów do mojego magazynu. Okej, w ogóle czekajcie. Raz, dwa, trzy skrzynki. Ja tak sobie teraz myślę, ja, ja, ja chyba ich tutaj po prostu postawiłem zbyt wiele, ale tak serio, okej, wychodzimy i lecimy dalej. Elwa gościu, co ja tutaj w ogóle mam jeszcze? E, kwarc, drewno i rusztowania, i szyby jeszcze, okej, wiecie co? To jest oczywiście zaraz na, na budowę, więc tego ja nie będę chował, tylko sobie wbiję po moje itemy, które trzeba na sto procent ochronić. Dobra, elo gościu, lol, w ogóle tu jest ta moja szopka po moim koniku Al-, Albercie, który obecnie się znajduje na komisariacie, ponieważ to jest chyba jedyne bezpieczne miejsce w mieście, ale to bez kitu, no może jeszcze więzienie, bo to jest też takie bardzo pancerne i chronione, ale ogólnie tam mu chyba nie zagrozi. Dobra, co mam tutaj właściwie do wzięcia jeszcze?
Kolczysta zbrojka, tak, jeśli, jeśli jeszcze liście, one są też dość tutaj cenne, dobra, tyle, wełna nie chyba, to chyba też nie, wow, ile mamy w ogóle tutaj tego betonu, terakoty i właśnie tych innych tutaj właśnie pierdół, okej, cyk, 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 to sobie, to sobie weźmiemy, co tu jeszcze, okej, rusztowania, dobra, cyk, i tu jeszcze patyczki, no w sumie nie, one aż takie cenne nie są, więc ich nie będzie je brać, strzały, ej, no w sumie, jak ja będę jakiś sobie łuk robił, czemu ja mam tyle łuków? Co jest grane? Ale on, one są zniszczone, redstone chyba nie, lapis nie, magma, tak, magma. Chociaż wiecie co? Chyba nam się bardziej teraz przyda ten soul sand, bo on jest oczywiście o wiele gościu rzadszy. Dobra, wychodzimy na górę i lecimy to wszystko podkładać. Jacie, ile ja mam przy sobie ogólnie teraz itemów, to jest też katastrofa, ale miejmy nadzieję, że w tym odcinku sobie wszystko odłożymy i żadne itemy nam nie znikną przez tego właśnie tutaj typa. I w ogóle to jest mega w ogóle jakiś dziwny przypadek, że tak z dnia na dzień, jak on jest po prostu dwadzieścia cztery na dobę obecny online, teraz go nagle nie ma, to, to, to jest teraz w stu procentach pewien, że to nie jest przypadek. To jest na pewno jakaś zaplanowana akcja. Okej, mamy tu jeszcze miejsce, mamy miejsce, więc odkładamy teraz wszystko. I w sumie to są, to, to są już trzy skrzynki, ale to nie jest jakoś bardzo dużo. Myślę, że to nam zajmie o wiele więcej miejsca, ale z tego co widzę, to, to jest bardzo ogólnie pojemna. To i baza z tego co widzę. Okej, wychodzimy, tylko teraz jemy sobie ziemnioka, bo ziemniaki są najlepsze, no może i oprócz baraninki. I lecimy dalej po itemki. Wiecie co, tak myślę, że jeszcze możemy sobie tak z dwa razy tutaj wbić i będziemy to kończyli, bo mamy już i tak tutaj bardzo dużo itemów, więc możemy tam teraz po prostu wbijać po resztę. Okej, gościu. I jeszcze, i moi drodzy, jeszcze raz wam oczywiście o moim Instagramie, przypomnę, Elvis to podłoga official, do którego macie link w opisie, ponieważ do końca roku dobijamy miliard followów. Okej, cyk. Tylko tutaj, co, co, co ja mam tutaj takiego jeszcze cennego? Tak głowy weźmiemy, tak, była moja agentixa i książka od, od Herobrine'a i to w ogóle do jakiejś innej skrzynki, może do jakiejś specjalnej, żeby to mieć na uwadze, że to jest bardzo cenne. Ponieważ no w sumie gościu, jak można zdobyć głowę Elvisoo i Agentixa? No chyba się po prostu nawet nie da, co? Nie da się, nie no, absolutnie, nawet nie ma szans, żeby je zdobyć. Okej, cyk, wywalamy to. I w ogóle skąd ja mam jakąś komendą, czy jak? Tu mam w ogóle tyle kobla. <gasps> Złoto! Ej, mam złoto, gościu, mam jak... Jest, udało się, mam, mam jakiekolwiek złoto. Ale teraz jestem szczęśliwy, ja cię, okej, udało się nam, moi drodzy, udało nam się, cel spełniony, okej, tu już chyba nic nie ma, a może tutaj coś będzie, co? Tutaj jest pliska, gościu, szafa grająca, okej, weźmiemy ją, ramka. Tu będzie motyka, okej, diaksy, okej, diaksy jeszcze to, okej, węgiel, no, lepki tłok, okej, bierzemy go, tu, tu jest tylko lód, to jest tylko jajka są właściwie, śnieg nie i to chyba też nie, co możemy wziąć właściwie, drewienko ciemne i świerkowe, dobra, cyk, sobie bierzemy to i bierzemy to, żeby po prostu mieć z czego budować, oczywiście, bo mój wieżowiec składa się ogólnie z kwarcu, z drewna świerkowego oraz z drewna dębowego, nie no, moi drodzy, jaki to jest idiotyzm, żeby w moim domu aż takie coś odwalić, nie, nie, to jest taka pajacerka, to jest po prostu zbyt wiele jak na moją głowę. Okej, elo gościu, ej, czemu on w ogóle tutaj wbił bez mojej zgody, co? A, a on się teraz wbił do mojego domku, okej. Raz, dwa, trzy, mamy, moi drodzy, cztery staki złota. No w sumie może i Abram ma dziewięć staków bloków, ale nieważne, ważne, że ja mam cokolwiek. <laughs> Haha, okej, zjemy sobie może jeszcze, a nie, nie musimy, dobra. W ogóle co, co to jest? To jest potrawka z królika? Sk- skąd ja ją właściwie mam? Nie kojarzę, żebym ją, ją, ją craftował. Nie no.
Okej, wbijamy sobie tylko teraz tutaj. Mamy już trzy pełne skrzynki. O, odkładamy to teraz dalej. Okej, to jest takie, moi drodzy, cenne. Głowa gracza Elvisoo i głowa gracza Agentix. Skąd ten typ to wziął, to nie mam zielonego pojęcia, ale miejmy nadzieję, że nam się uda dowiedzieć. Okej, odkładamy tylko teraz to. Dobra, nie wiecie co? To będzie w jakiejś innej skrzynce. To sobie odłożymy w tym miejscu. I tutaj możemy sobie zrobić jakąś oddzie- oddzielną skrzynkę. No i temy wyższego sortu. Okej, to tak. Wykopmy sobie może... A, nie, czekajcie, tu były jakieś skrzyneczki. Były na pewno, były na sto procent. Tutaj może nie. Gdzie one były? Przecież były na pewno, co jest... <gasps> A może hopper, co? Może hopper? Dobra, damy sobie tutaj tak. Dobra, to, to, to i to. Dobra, wiecie co? Tu, tu będzie tutaj to, będzie taki właśnie tutaj zapasik. Okej, zamykamy i w, i w tym miejscu będziemy mieli takie właśnie bardzo cenne itemki. A tu sobie damy tą resztę. Okej, cyk, cyk, cyk. I w sumie dzwony możemy chyba sobie jakieś tutaj dać, co wy na to? Damy sobie w tym miejscu Instagram, oczywiście Elvisoo podłogo official, mega was zapraszam. Okej, dajemy to w tym miejscu. Dobra, wychodzimy teraz na górę. No i co, moi, moi drodzy, ale, ale tak czy siak bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za, jak sami widzicie, oglądanie tego dość dziwnego odcinka, ponieważ to nie jest dla mnie codzienność, żeby się po prostu z mojego domku, mojego pięknego domku wyprowadzać. Ale jak, jak sami widzicie, do tego mnie nie zmusiła sytuacja, no ale cóż, mówi się trudno. Dziękuję wam, moi drodzy, bardzo, subskrypcja, dzwoneczek, łapkę w górę, koniecznie strzelcie sobie, ponieważ ogromny e, procent was tego nie robi, no i co? Wejdźcie też na mojego Instagrama, trzymajcie się, widzimy się oczywiście jutro, ponieważ na moim kanale są codzienne odcinki o godzinie trzynastej. Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, siemano, elo i yo!